Cześć, witam w kolejnym odcinku w ten mroźny poranek, ale za to południe będzie bardzo ciepło, piętnaście stopni podobno dzisiaj. E, co chciałem powiedzieć? E, dzisiaj betonujemy tutaj e, płytę w garażu, będzie beton gładzony, a przy okazji chciałem Wam pokazać ostatni nasz projekt, co tutaj się dzieje. Widzicie w tle? Tutaj już cieśla stawia, stawia dom szkieletowy. Szkieletowy, ale po niemiecku, nie po amerykańsku. Trochę jest inny, trochę inna grubość drewna, bo kiedyś sam stawiałem, to wiem. Kiedyś sam stawiałem takie rzeczy w Grzybowie, koło, koło, brze-, koło, koło brzegu. I tam żeśmy mieli troszkę inne drewno. Tam było budownictwo szkieletowe, ale kanadyjskie. Tutaj Niemcy, jak to Niemcy, wszystko bardziej masywne. Zobaczcie sami, ale też jest płyta O S B. Też są takie kantówki, tylko oczywiście grubsze. Ciekawe właśnie jaki tu jest. My żeśmy chyba z czternastek tutaj w środek dawali, zaraz mierzę. osiemnaście, no. My chyba żeśmy czternastki tutaj dawali. I do tego była wełna i do tego był też styropian. Ale to było już bardzo dawno temu, muszę od razu powiedzieć. Więc może coś się zmieniło, może Niemcy całkiem inaczej to robią. A tutaj w środku też są gipskartony. Sufit jest... O, sufit jest z drewna. Taki, takie ładne drewno, zobaczcie. Tak jakby mm, pomalowane lekko takim mleczną farbą. To chyba już jest na gotowo i tak zostanie. Bo to wygląda na, naprawdę ładnie. Więc tutaj chyba nic już nikt nic nie będzie robił. Do tego jest jasne i widać strukturę drewna. Fajnie wygląda. Tutaj jest płyta i zielona, i normalna, biała. Płyta O S B już w środku jest. Jak będę miał chwilę więcej czasu, to obejdę ten dom dookoła, to wam więcej trochę jeszcze pokażę. Musimy się przygotować do betonowania. A tak dla przypomnienia wyglądać będzie garaż. Tutaj, gdzie pręty wystają, będą ściany betonowe, reszta też będzie postawiona z elementów drewnianych, szkieletowych. Tu dzisiaj betonujemy, pogoda jest piękna, ale do wygładzania betonu przyjeżdża inna firma. W naszym przypadku jakaś turecka firma się tym zajmuje. Robią to bardzo dobrze. A my raczej rzadko to robiliśmy, więc to by nam zeszło dużo czasu i na koniec może by nie wyszło tak, jak powinno wyjść. Trzeba zostawić taką pracę dla profesjonalistów. Zobaczcie, jak to wygląda. Całkiem fajnie. Solidnie przede wszystkim. Przejdziemy się jeszcze dookoła. Sam jeszcze nie obchodziłem. Z mojej własnej ciekawości także.
No ładny będzie to dom, trzeba przyznać. Ładne miejsce. Tu taras, pamiętacie, żeśmy układali te elki. O, tak to wygląda. No jeszcze daleko jest do wykończenia, ale już coś widać. Tutaj ma pan sam firmę budowlaną, właśnie jest cieślą. Zazwyczaj to oni tam dachy robią. Od czasu do czasu pewnie też stawiają takie domy. No i pewnie jak ma trochę czasu, to u siebie robi. Może popołudniami. Chociaż jak już zaczną, to najlepiej, żeby szybko to skończyli i przykryli dachem, żeby to im po prostu nie padało na, na, na te drewniane elementy, bo to wiadomo, woda niszczy drewno i to się nie da ukryć. Nie wiadomo, jakby była zaimpregnowane, to lepiej, jak jest już dachem przykryte. A w tym tygodniu jest ładna pogoda, może, może do weekendu zdążę, bo sobota, niedziela już ma padać, więc być może zasuwają od rana do wieczora, nie wiem, muszę pogadać z panem, bo jeszcze nie zamieniłem z nim słowa. Dźwig mają do dyspozycji. No fajne rozwiązanie, bo macie tutaj konkretną piwnicę, parter zabetonowany, oczywiście przez nas. Także wilgoć temu y, domowi nie grozi od, od dołu, bo wszystko stoi sobie najładnie wysoko na betonie. Trzeba było naprawdę coś spieprzyć, żeby tutaj gdzieś y, coś się wydarzyło. A od góry wygląda to tak, zobaczcie, teraz mam ładną pogodę, ładnie słońce nam podświetla. Też używają stempli skośnych. Dodatkowo, żeby ściana stała, żeby wiatr jej nie porwał, wczoraj wiało, więc wszystko może się wydarzyć. Nawet murowane ściany wiatr przewraca, a co dopiero z drewna, gdzie są dużo lżejsze. O, teraz tak, bo trochę pod światło. Pójdziemy w drugą stronę. No fajnie to wygląda. Lubię. Lubię drewno osobiście dużo bardziej niż tą pracę, którą teraz wykonuję. Bo z pierwszego zawodu jestem także stolarzem. I dlatego lubię czystą pracę. Drewno to czysta praca, przyjemniejsza. Dużo przyjemniejsza. W ogóle nie ma co porównywać.
A na budowę w Niemczech trafiłem dlatego, że po prostu nie trzeba było na początku, jak nie znałem dobrze języka, tylko trochę, to na budowę było, była możliwość pracy bez perfekcyjnego języka. I dlatego zostałem na tej cholernej budowie przy murowaniu i betonowaniu. Nie jestem murarzem, ani zbrojarzem, ani kim takim z zawodu, więc sami rozumiecie. I tak, pierwsze auto mam wylane, wygładzone. Tak wystarczy. Beton będzie gładzony maszyną, więc będzie idealnie gładki, ale to pierw musi przystygnąć. Co jest ważne, żeby dobrze zagęścić beton, żeby tutaj wszędzie nam nie było później pęcherzów, jak rozszalujemy powietrznych. Tutaj jest listwa, tak zwana Dreikantleiste, żeby tutaj ładnie nam narożnik wyszedł od razu, nie trzeba było go szlifować. No, wygląda dobrze. To jest fuga uszczelniająca, jakby ktoś nie wiedział. Ona jest pokryta taką warstwą klejącą, uszczelniającą, żeby woda się nie przedostawała pod ścianą, pod gotowym elementem ściany betonowej, tak zwanym cokołem. Kolejne auto już dojechało. Nie zostało nam wiele. Jak to już skończymy? Jak to już tutaj skończymy, jedziemy z powrotem na swoją nową budowę i tam będziemy układać sztyrodół na podpłytę fundamentową. Właśnie muszę zrobić nowy film o płycie fundamentowej. Szczerze mówiąc, chętnie bym się zamienił na taką pracę przy betonie czy murowaniu, na taką pracę przy drewnie. I tak beton mamy już do końca wylany, przez nas wygładzone. Teraz trzeba nawet kilka godzin przy tej pogodzie poczekać, żeby trochę związał i żeby można było go wygładzić tak jak należy. Z naszej strony to już na dzisiaj tyle. E, przejeżdżamy teraz na inną budowę. Będziemy układać sztyrodół pod płytę fundamentową i zbroić. Także zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Wciśnij oczywiście dzwonek i łapka w górę, jeśli masz na to ochotę. A my widzimy się już wkrótce. Cześć. Witam w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Andrzej. Pracuję w Niemczech w firmie budowlanej od ponad piętnastu lat. czterdzieści kilometrów od Stuttgartu. Jak ktoś oglądał wcześniejszy odcinek, to jesteśmy przy budowie domu. Układamy płytę fundamentową, tym razem ocieplamy ją, szalujemy. To widać w tle. Zaraz Wam pokażę co i jak. I tak, tak zostało to zaszalowane przy pomocy takich koziołków.
To raczej nam nie wystarczy, trzeba będzie jeszcze tutaj coś pokombinować, bo trzydzieści centymetrów betonu będzie dość spory napór, więc na pewno nam się trochę to rozepcha. Więc trzeba będzie tutaj coś dodać, ale żeśmy już ułożyli też e, sztyrodół o takich parametrach trzydzieści, trzydzieści pięć. Bas, nie wiem, czy to kogoś taka firma interesuje. E, z Spod spodu wystaje oczywiście uziemienie, które wcześniej było ułożone na ziemi. Jak to uziemienie. One wystaje teraz sobie w kilku miejscach, tak jak tutaj widać. O tutaj, tak dookoła. Połączymy je później z, z matą zbrojeniową. Sztyrodół zostało ułożone na takim grysiku. Oczywiście wyrównane przez, przy pomocy laseru rotacyjnego. Następnie układamy taką folię, jak już ułożymy wszędzie sztyrodół, a dopiero później listwy dystansowe i, i mata zbrojeniowa. Dolna, górna i dużo różnego rodzaju zbrojenia. Później Wam pokażę, jaka jest wielka hałda samego zbrojenia na samą płytę fundamentową. Będę musiał sprawdzić, ile jest ton, ale bardzo dużo. Tak wygląda nasza dotychczasowa praca. Folia ułożona. Nie wolno zapomnieć oczywiście na rurach, o rurach spustowych, kanalizacyjnych, odpływach, żeby przypadkiem czegoś takiego nie zakryć, bo jak to będzie później zalane trzydziestocentymetrową warstwą betonu, no to będzie mały problem. Folia położona. Tutaj jeszcze są fundamenty pogłębione. Tutaj też ułożymy sztyrodół. Widzicie, po bokach jest, tak żeśmy rozwiązali to, żeby to jakoś podeprzeć, żeby się nie, żeby jakoś to postawić, żeby nam się to nie obaliło. Tu już jest na dole też położony, a tutaj musimy jeszcze ułożyć. Sztyrodół docinamy piłą taśmową, którą docinamy i tą na co dzień. Zresztą wszystko docinamy, docinamy co się da. Czasami nawet drewno jak trzeba. Jakąś łatę można przeciąć i jakąś płytę szalonkową też da się uciąć tą piłą. Także tutaj macie symbol, jakby kogoś interesowało. Maszyna w sumie nie do zdarcia. Co się psuje? Raz na kilka lat trzeba wymienić ten brzeszczot i naprawdę raz na kilka lat, a my tego prawie codziennie używamy. Yy, lub tutaj siada łożysko. Jedno albo drugie. Zazwyczaj to górne. I to wszystko, co się psuje w takiej wile. No i rdzewieje, jak widzicie, bo stoi cały czas na zewnątrz. Przykrywamy ją czasami, ale i tak zardzewieje.
Ten odcinek oczywiście się nie kończy, jutro jedziemy dalej. Dzisiaj zacząłem po południu w ogóle nagrywać, bo byliśmy na innej budowie wcześniej i, i, i tak wyszło. Narka. A tutaj chciałbym wam pokazać, ile jest przeznaczone stali na samą płytę fundamentową plus słupy. Także bez, bez piętra pierwszego. Ile jest ton, nie wiem, ale dużo. Gdybym przy, był przy rozładunku, to bym wiedział, ile jest ton, ale tak oddany już jest kwit, więc nie będzie wiadomo. Sporo, co nie? No jest tego, zobaczcie, to jest nie wszystko. O, tutaj jeszcze. Będzie kupę wiązania. Nienawidzę tej roboty, od razu mówię. To nie mój świat w ogóle. Wolę osobiście jako stolarz z pierwszego zawodu szalować niż wiązać stal. Brudna robota, do tego można sobie ręce pokaleczyć. Dlatego nie lubię. I tak, sztyrodół mamy już do końca ułożone. W stu procentach, w fundamentach też, tych głębszych. E, folię wczoraj kolega zaczął układać. Dokończymy za chwilę układać folię. Po czym ułożymy listwy dystansowe i zaczniemy układać także matę zbrojeniową. A wszystko zaczęło się tak, jak przyjechaliśmy tutaj na budowę, trzeba było zrobić wykop pod e, kanalizację. To było jako pierwsze. Ułożyliśmy kanalizację, e, zaszalowaliśmy. Po szalowaniu wsypaliśmy, wyrównaliśmy podłoże całe grysikiem, żeby móc układać e, sztyrodół. To jest kolejne pięć centymetrów, czterdzieści centymetrów beton mineralny, pięć centymetrów grysik i sześć centymetrów sztyrodu, jak do tej pory. Oczywiście wszystko dookoła też zaszalowane. Szalowanie tak wygląda dookoła. Tyle, że mówię, trzeba będzie to jakoś wzmocnić, bo, bo raczej to słabo wygląda na te trzydzieści centymetrów betonu. To na pewno się nam rozejdzie. Zobaczcie, jak to chodzi. Trzeba będzie tutaj z tyłu coś jeszcze dokręcić i jakieś poprzeczki dodać. Bo same koziołki w tym przypadku nie wystarczą. Są za niskie po prostu. I tak, folię mamy ułożoną. Teraz układamy listwę dystansową pięć centymetrów, dwa metry długości. Tak to wygląda. Co jakieś pięćdziesiąt centymetrów, chociaż tutaj może będziemy musieli dać gęściej, ponieważ będzie duży, większy ciężar niż normalnie. Widzieliście, ile będzie zbrojenia, żeby ich nie pomiażdżyło w którymś momencie. Szczególnie jak przyświeci słoneczko.
Układamy je skośnie. Kiedyś żeśmy pod, pod, podpatrzyli, jak to robią tacy ludzie, którzy tylko zajmują się zbrojeniem, żeby się po prostu nam te listwy nie przewracały. To dajemy je lekko pod skosem. Tak jak widać na załączonym obrazku. I tak, listwy dystansowe mamy ułożone. Tak jak mówiłem, co jakieś pięćdziesiąt centymetrów. I po lekkim skosie. Nawet trochę bardziej niż po lekkim. Wtedy nie powinny nam się tak przewracać, jak, jakbyśmy je ułożyli prosto, tak jak mata później leży. One są dość gibkie i się przewracają chętnie. Jak macie jakieś inne listwy, to chętnie bym zobaczył też, jak ich używacie. Może trochę właśnie takich lepszych, które się tak szybko nie przewracają. Te pewnie są bardzo tanie, dlatego ich używamy. My jesteśmy właśnie w trakcie układania maty zbrojeniowej. Oczywiście przy pomocy dźwigu wiążemy takim urządzeniem zbrojenie. Dobra, muszę pomagać. I tak, mata zbrojeniowa ułożona na całej płaszczyźnie. Teraz będziemy układać znowu uziemienie i łączyć je z tym, które wychodzi spod płyty fundamentowej. No tak na przykład jak gdzieś tutaj, o tutaj sobie chodzi na przykład. Tak, to trzeba wszystko razem połączyć. Ułożyć na macie, połączyć i będzie dobrze. Dookoła, później raz albo dwa przez środek. Zobaczymy, jak tam w planie jest dokładnie. I tak zrobimy właśnie. Tak jak widać, uziemienie mamy już rozciągnięte tak, gdzie ma być. Jeszcze później do tych słupów będzie tutaj wchodzić, ale to później, do fundamentów, gdzie będą, gdzie będą słupy. Jak to przykręcamy? To, co było w ziemi, to jest ze stali nierdzewnej. Teraz ten drut tutaj, który widzimy, ten jest ocynkowany. On będzie w betonie, więc nie ma możliwości, że on tam zardzewieje. To może widać, że to jest stal nierdzewka, a to jest ocynk. Łączymy wszystko za pomocą takich złączek. To jest z ocynku, czyli w beton. To jest ze stali nierdzewnej, czyli ona gdzieś tam w ziemi sobie ją przekręcamy. Tam łączymy w, w gruncie po prostu tymi złączkami. I teraz jeszcze raz muszę wszystko przejść, połączyć tak jak tutaj widać, z tym, co wychodzi z gruntu i, i co dwa metry jeszcze do maty muszę przekręcić także tymi złączkami, ale tymi ocynkowanymi. No bo wiadomo, z, ze stali nierdzewnej są droższe i nie ma potrzeby, żeby one były w betonie.
Gdyż jak wiadomo, stal w betonie nie rdzewieje, dlatego też mata zbrojeniowa i całe zbrojenie jest nieocynkowane, tylko tak jak surowy wychodzi stal po prostu. Gdy będzie odpowiednio zalane betonem, wtedy nie rdzewieje. I jeszcze zapomniałem dodać, że do tego używam zakrętarki. To jest akurat nasadka siedemnaście. Tak idzie szybciej i łatwiej. Jedną ręką zakręcamy, drugą przytrzymujemy. O wiele łatwiej niż kluczem oczywiście. I tak uziemienie mam już zakończone. Teraz to, czego najbardziej nie lubię robić, czyli zbrojenie. Już Wam pokazuję, co na początek. Takie oto zbrojenie to musimy razem ze sobą pozwiązywać. Pręt szesnastka. To będzie tutaj w tych fundamentach dodatkowych, głębokich. Bo oczywiście tutaj będzie płyta fundamentowa, ale to będzie jako wzmocnienie jeszcze, ponieważ tutaj też jakieś leżą. Tylko oczywiście dłuższe, takie, które pasują. Ponieważ tutaj będzie, gdzie jest teraz piwnica, to będzie chyba jakieś pomieszczenie biurowe, a wyżej, czyli Erdgeschoss, czyli parter, tam będzie garaż. Także cała powierzchnia to będzie garaż i dlatego musi być strop trzydzieści centymetrów gruby. I tutaj gdzie są te fundamenty dodatkowe, tutaj będą jakieś wzmocnienia, słupy. Więc dlatego też tyle zbrojenia i takiej grubości. To jest normalny dom mieszkalny, ale, ale będzie wyglądał jak bunkier. Jak to w Niemczech. Niemcy lubią bunkry. Wcześniej w grupie też mieliśmy prawdziwego zbrojarza. No nie był z zawodu, ale robił to bardzo długi czas gdzieś tam w Niemczech koło Monachium na jakiejś betoniarni chyba naście lat. Więc jemu to szło bardzo dobrze, tylko chłopaki się nie mogli tutaj pogodzić w grupie i, i trzeba było się rozstać. Nie ze mną. Ze mną jest nadal, nie dość, że jest moim kumplem, to jeszcze został moim sąsiadem, a raczej ja jego, bo ja się przeprowadziłem <laughs> obok niego. I no i tak to wygląda. A poprzedni kolega też był zbrojarzem. I, i taki zbrojarz, powiem wam, w takiej grupie murarzy to jest naprawdę prawdziwy skarb. No już zaczęliśmy dzisiaj dobrze wiązać zbrojenie, układać, ale to zrobię już kolejny odcinek, żeby nie było wszystko napaprane w jednym. Zbrojenie to też dużo pracy, dużo ciężkiej pracy. Można się właśnie pokaleczyć, wybrudzić bardziej niż normalnie i nadenerwować. Zresztą ktoś, kto to robi, to wie, o, o czym mówię. I co, jeśli odcinek Ci się spodobał, łapka w górę, wciśnij także dzwonek subskrypcji. Widzimy się już wkrótce. Kolejny odcinek typowo o zbrojeniu płyty fundamentowej. Trzymajcie się, cześć.